Dobra, Mituś, ja ci dzisiaj zabieram na podróż z pociągiem, co ty na to?
Dobra, dawaj.
Ty, ale...
Ja powiem ci tak.
No.
Ja w tą gierkę grałem przez 10 minut i wiem tylko, że trzeba dojechać do Meksyku.
Mhm. A dojechałeś?
Nie.
Dobra, co to jest?
Gościu, to było chyba 80 kilometrów.
Kurde, to aż tyle wytrzymałeś?
No właśnie nie, bo tam trzeba dojechać tyle, a ja dojechałem do 10 kilometrów.
A, <laughs> dobra.
Co, jak ty ten?
No sprzedałem złoto, tutaj sobie leżało. Dobra, jest paliwo w pociągu?
Ty, dawaj kupujemy węgiel i jedziemy, co?
Dobra. Za całą kasę?
No dobra, no można sobie kupić, potem się ten. A patrz!
20 dolarków, to może ty kupisz.
Patrz, to też jest paliwo chyba, nie?
Potem.
Bo paliwo, dobra, to weź to jeszcze.
Paliwo, no i dobra, bierzemy to.
Co się nie przyda?
Przyda się.
Jakieś newsy są, co tu jest napisane?
Znaleziono lekarstwo.
To dobra, nie obchodzi mnie to.
<laughs>
Dawaj ten, ja ci tutaj postawię i idę kupić węgiel, masz, weź to tam spal.
Dobra, daj. Dobra, spalimy to.
Jak myślisz, uda nam się czy nie? Bo ja słyszałem, że ta gra jest trudna.
Serio?
Znaczy, nigdy jej nie przeszedłem, więc nie wiem.
To chyba trudno w takim razie. Tak na ciebie to...
Ej, bo starczyło mi tylko na jedną kostkę węgla.
To mogę kupić jeszcze jedno.
Dobra, dobra. To ja już odjeżdżam.
Nie, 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 nie. Ty tu poczekaj.
Jedziemy!
Ty, gościu! Węgiel ja ci tu
Nie ma czasu, nie ma czasu, zaraz będzie noc.
Ja ci tu węgiel kupuję.
11 jest już.
Dobra, proszę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pa, możesz do woreczka w ogóle to chować.
No wiem, wiem. Lecimy, jedziesz, mam połowę.
Dobra, jedziemy. O, patrz, jest napisane Meksyk, 80 km tu jest, patrz tutaj.
Gdzie?
Widzisz tu, o.
No rzeczywiście.
Dobra, to tu mamy odległość, damy radę.
Damy radę.
Tylko ja nie rozumiem sensu, bo to nie wystarczy, że będziemy po prostu jechać prosto.
Nie, no to chyba na luzie dojdziemy, chyba że paliwa zabraknie, to będzie gorzej. Już?
To właśnie ten, masz kilof?
No. Mam łopatę.
Czy masz łopatę? Aha, kurde, też łopatę.
A ty co masz? No właśnie, no to razem jesteśmy, tak?
Bo ja właśnie widziałem, że da się kilof tutaj w ogóle mieć i jak są takie skały tutaj obok, to normalnie... Oj, co tu jest?
Gdzie?
Co jest za...
Gdzie?
Kiciuś jakiś. Ty patrz.
Gdzie ty go? O kurde, co jest?
Ty, to nie jest kiciuś! Nie!
O kurde, bij to, bij to!
Nie! Nie! Jedź, jedź!
Ała, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
To nie kiciuś!
Ej, ej, to paliwo, paliwo!
<laughs> Paliwo! Co jest?
Paliwo, idziemy to spalić. Aż kiciusia, zjecie.
Dziwny ten kiciuś.
O, jak ty go zauważyłeś?
Za 2 kilometry już mamy, gościu.
No to jeszcze 78 aż. To chyba dużo, co?
Na następnej stacji trzeba kupić bandaże na pewno, bo jak ktoś nas po prostu, no, jakby to powiedzieć, nie poradzi sobie, no to wtedy wiesz.
To trzeba uleczyć, tak?
Bandaż, tak, tak.
Dobra, dobra.
No chyba 10 dolarków kosztuje jeden bandaż, to starczy.
To tam na stać, ja mam 50.
Jak tam paliwo?
Tak 1/4 zostało.
Dobra, dobra, damy radę.
Jedź, jedź.
Powiem ci tak.
No.
Rozglądaj się, czy nie ma po boku jakichś domków, bo to też jest ważne, nie?
No nie ma nic na razie właśnie. Więc jak nam skończy się paliwo, no to już koniec.
<laughs> Właśnie trochę będzie... Najwyżej łopatę spalę.
Nie da się chyba.
Ej, a tutaj jest taki guzik tam po lewo, tutaj taki metalowy, u góry.
Ten? Nie wiem.
No.
Nie mogę. O kurde. Nie mogę go kliknąć.
Ej, uważaj!
<laughs> Nie mogę go kliknąć.
Ej, trąbi coś.
Ty trąbisz.
Słyszysz?
Nie.
Tam kiciusie są po prawo.
No, mogliśmy iść na nie.
Żeby było paliwo. Jest domek!
Jest domek?
Patrz, jakieś osiedle tu jest!
Dobra. Zobacz, ile mam paliwa, gościu.
Hamuję, hamuję, hamuję.
Nie, akurat na osiedle nie jedziemy.
Tu jest, nie mamy paliwa już!
Stój, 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 stój.
Nie, nie. Ej, nie mamy paliwa. Ej, zombiak tam jest, patrz, zombiak tam jest.
Ej, co to jest? Jo! Pito! To na pewno paliwo.
Da się przez ścianę?
Na pewno to jest paliwo. Bije cię, ty!
A, oj!
Ale dostałeś na łeb.
Ej, ej, ej!
Idę, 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 idę.
Pomóż! Pomóż! Nie!
Idę, idę, bigo, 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 zdedniesz. O, weź go na paliwo.
O, paliwo. Dobra, to ja na razie go tutaj przyczepię i to się najwyżej ten.
Dobra.
O, to chodź do domku, bo tam na pewno są jakieś itemki, może nie wiem, broń jakaś.
Czekaj, bo tu jeszcze zombiaka bije. Mam nadzieję, że już go zabiłem.
Dobra, dobra. Tak, już wszystkie.
Tak, zabici.
Patrz, w ogóle można ich...
Wow, wieża, ty!
Co to jest?
Węgiel, węgiel!
Dobra, weź to, ja biorę paliwo. Pyk, czajnik, to te...
Dobra, cyk, cyk, cyk. Idziemy.
Ej, to metalowy ten to trzeba wziąć.
To jest kuloodporne chyba.
Tego nie spalmy. Tak, to sobie postawimy na przykład z tyłu, że jak będzie jakiś, wiesz, cowboy, to wiesz, to mamy osłonę, nie?
Dobra. No, no, no.
O kurde, ej, noc jest.
Ty, bo chyba ciemno jest. Powinniśmy chyba jechać, co?
No weź to przyczep. Pod Z.
Czek, tu się giba, ty? Z, dobra. Ty, Ło, co to było?
Dobra, patrz, pyk, kurde, czajnik tam.
Ty, bo coś upuściłem. Ty, a jak węgiel upuściłem? Stój, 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 stój.
Mam wieżę. Ej, ja nic nie widzę tutaj.
Ej, gdzie jest węgiel?
Ej, patrz! Gdzie masz węgiel swój?
Ej, węgiel zgubiliśmy.
Nie gadaj, że pod mapę poszedł. Nie, to zombiaka trzeba wziąć tego. O.
No ale na pewno musi być tu gdzieś węgiel, no przecież go miałem. Czy go wsadzić?
Nie ma czasu, jedziemy.
Ej, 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 ej! Weź mnie ze sobą, ty! Gubiłeś kogoś.
No jedziemy, bo tu miasteczko jest po prawo.
Piorun walnął. Ty, gościu?
No, jesteś już?
Gościu! Nie.
Szybciej, ej, w ogóle chyba trzeba się schować pod kabiną, tak słyszałem, żeby cię piorun nie walnął.
Serio?
No, no, no. O kurde, ej, ty to widzisz?
No dobra. Gdzie?
Nie, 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 ja nie wiem, czy tutaj chcę się zatrzymywać.
Nie, jedź, jedź dalej, jedź dalej, jedź dalej. Jedź szybko, szybko!
Gościu, zatrzymaj. Ile to jest zombiaków? Ja nam starczy paliwa do następnej stacji.
Dobra. Może nam starczy do następnego domku.
Przecież zobacz, ile tu jest i tu musisz tyle itemów. Idziemy tam?
Trzecia w nocy jest. Gdzie jest domek? Do tego?
Idziemy tam. Ej, ej!
Gościu! Gdzie ty jesteś?
Pomóż! A!
Wow!
A!
Wow! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Nie! Jedź, jedź!
Wow! Wow! Ej, ej, ej!
Nie!
Spadłem! O kurde!
Uciekaj, nie! Nie! Leży.
Leży?
A gdzie ty jesteś?
Spadłem! Mnie zombiaki gonią. Węgiel chyba to jest. Ale węgiel znalazłem na tym, na piasku.
Ej, kurde, ej, szkoda, że tam się nie zatrzymaliśmy.
Rano chyba się, rano się robi.
Kurde. No nie cofniemy już.
Węgiel mamy.
Nie da się cof.
Jedź. Jedź dalej, gościu.
Chyba że może się zakradniemy tam, na przykład do tam kościoła i jakieś itemki znajdziemy, co?
Nie no, ja bym się bał. A ej, za 1000 metrów jest tego.
Co jest?
Safe zone. Tam będą rzeczy.
Nie, poczekaj, ja chcę jeszcze tutaj zlutować coś. Bo tutaj jak się trafi jakaś broń, to wiesz.
Dobra, ale jak dedniesz... Dobra, ja poczekam. Jak co, to wiesz.
Bo ja tutaj... A może chodź ze mną, tutaj taka akcja tajna będzie.
Ale ja mam HP.
Ej, już muzyczka mi jakaś gra.
Oho, czyli się sfokusuję na ciebie, co?
Jak zaczną mnie gonić, to ja stąd idę.
Już się jeden goni.
Nie.
Zapieprza, zobacz to! Zobacz, zobacz!
Nie!
Bigo, bigo!
Nie, drugi! Dynamit ma! Nie!
<laughs> Zabij go. Dobrze.
Nie!
<laughs> Jedziesz, jedziesz.
Dawaj go! Nie, nie!
Jedziesz, jedziesz, jest.
Dynamit ma!
Gościu ma dynamit. Wybuch. Uciekamy, uciekamy, gościu, to jest niepoważne.
No, dawaj, zbierzmy go.
No to bierz, ja idę już tam.
Ja tam wracam, może zlutuję ten kościół.
Nie, gościu, wracaj. Albo jadę bez ciebie, jadę bez ciebie.
Ej, trudna jest ta gra.
No, no jest, dla ciebie.
No nie, jak dla mnie?
No, na razie tak.
Dobra, poczekaj,
Nie ma amunicji.
No właśnie, to może w tym safe zone kupimy.
Tam kupimy bandaże. Jedziemy.
Dobra, to jedź tam, jedź tam.
Jedziemy. Dobra, i dojeżdżamy do safe zone'a, zobacz.
Ej, patrz!
Konik!
Koniec jak...
To jest paliwo.
Ale nie mamy siodła. Kurde, ej.
Ale możesz na niego normalnie usiąść chyba.
No, ale właśnie nie można nim jeździć, bo nie ma siodła.
Ajajaj.
A, ucieka ode mnie.
Chyba cię nie lubi.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Na serio go gonisz? Dobra, kupuję dwa bandaże jak coś dla nas, bo co nie damy rady.
Dobra. Przyda się.
I kupię jeszcze jeden węgiel. Ty masz zero kasy.
Konik żyje, no.
Słabiak.
No bo ty mi zabrałeś złoto.
Co ty zrobiłeś temu koniowi?
Ten, żyje.
Żyje? Dobrze, zaufam. I gdzie jest już ten koń?
Mamy paliwo.
Tu chyba nie ma tego węgla.
Ale ej, patrz, tu jest amunicja chyba, patrz u góry.
A to nie jest turet po prostu?
Może to da się wziąć? Nie, nie da się tego.
Ajajaj. Dobra, chodź, idziemy.
Ej, wziąłeś coś?
Ty, wyrzuciłem chyba.
Biorę bandaż.
Wyrzuciłem bandaż. Dobra, chodź, idziemy.
Jak spadnę z wysokości, to mi się to stanie?
Jedziemy. Tak, łamiesz se nogi.
Tak.
Widzisz?
A może tutaj jest jakieś złoto jeszcze coś? Patrzyłeś?
Nie ma nic.
Nie, no to przecież my nie dojedziemy.
Czekaj, może sprzedam garnek, czajnik, coś takiego.
Dobra, to ja jadę.
Nie.
Zostało 70 km.
O, 5 dolarków. Te!
O, jedziemy już.
Gościu!
Dawaj, dawaj, szybko, nie ma czasu, nie ma czasu, gościu, o, już jedziemy.
Dobra, idę, idę, idę.
Już pociąg jest opóźniony o 5 minut, jedziemy.
Dobra, dobra. Dobra, leci, jedziesz, jedziesz.
Jak teraz... Musimy znaleźć tak szczerze jakiś pistolet, ten, bo to będzie przerąbane.
Mhm. Dobra, zaufam. Jest to jakiś domek?
Kurde, nic tu nie ma, nic tu nie ma, to jest pustka.
Gościu, to jest pustynia, co ty sobie myślisz?
Mam kaktusy.
Super, to z tymi kaktusami. Kiciusie!
Nie. Gdzie?
Po prawej.
Ue!
Ej!
Dobra.
Ej!
Witam.
Jedź, jedź, jedź!
No nie, bo oni chcą się zaprzyjaźnić.
Ej, przejechałeś jednego.
Nie.
No zobacz, leży jeden.
Paliwo.
Ej!
Nie!
Kiciuś się bije.
Paliwo.
Ej, biję go z góry, czekaj, ja go wezmę. Zabiłem.
O, ła, ała.
Gdzie ty jesteś?
Nie da się.
No tutaj, tutaj zejdź. I teraz ich bijemy. O, widzisz? O, widzisz? Kiciusie leżą.
Aha.
<laughs>
Paliwo mamy. A to jest wilk?
A, to wilk jest.
Jest napisane.
<laughs> Kiciuś.
To mi się pomyliło. Dobra, szukaj jakiegoś domku, może jest tutaj gdzieś po lewo, po prawo.
Dobra.
I jak to wygramy, nie, to jesteśmy prosami w tej grze.
No, ja będę.
Nie, ja też.
<laughs>
Ja kieruję, tak?
Tam jest...
Ej, domek!
Gdzie? Po prawej? O, idziemy tam.
No. Ej, nie. Noc jest.
O, fuck.
Co? Co to jest?
Gdzie?
Co to jest? Jaki biegnie tam?
Wilkołaki! O, fuck.
To widzisz to?
Widzę to.
Biegnie tam jakiś.
Do nas biegnie? Nie jeszcze.
Ja pójdę.
O, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Nie!
Jedziemy na następny.
Jeszcze zombie mnie go... Jedź, jedź, nie, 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 jedź, jedź, nie, stój!
Chodź, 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 chodź. Ła, bije mnie coś. Bije mnie.
Nie, jedź, jedź, jedź!
Ła, Wilkołak jest za mną.
Uciekaj, uciekaj!
Ła, ła, uciekam. Wilkołak.
Ej, pociąg! Pociąg jedzie nam!
Nie, nie. I to wilkołaka się co?
Nie!
Nie. Mintuś, wszystko przez ciebie.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
14 tysięcy, 14 kilometrów przejechaliśmy, to chyba dobrze, co?